W przypadku domu mieszkalnego fotowoltaika powinna zwrócić się w okresie 6-7 lat. W przypadku firm fotowoltaika zwróci się w przeciągu 5-6 lat. Jest to okres krótszy, ponieważ tutaj klienci wytracają dużo mniej energii na rzecz zakładu energetycznego. Tak, zdecydowanie fotowoltaika w Polsce się opłaca. Po pierwsze dlatego, że fotowoltaika zwróci się w przeciętnym gospodarstwie na dystansie 6-7 lat. Ale przede wszystkim dlatego, że z roku na rok obserwujemy non-stop rosnące ceny prądu. Do tej pory rosły one około 10-12% rok do roku, czyli nasz rachunek podwajał się średnio co 8 lat. Natomiast obecnie już słyszymy o tym, że zakłady energetyczne chcą zgłosić podwyżki cen energii około 40 do 60%, co jeszcze gwałtowniej przyspieszy zwrot instalacji fotowoltaicznej.